Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Zapraszam Was dzisiaj na test, o który sami tak naprawdę prosiliście. Dzisiaj przedstawię Wam, zaprezentuję i opowiem o legendzie, o tym bydlaku. Jest to komputer Dell XPS, dokładnie model 1730 i włączę go zaraz po intro, bo musicie to widzieć, po prostu musicie. Tego Della XPS-a M1730 naprawiliśmy dla naszego zaprzyjaźnionego hurtownika z DS Computers, który sprzedaje modele poleasingowe. On był totalnie niedziałający, w ogóle się nie uruchamiał, nie było zasilacza, jest postawiony na nogi, można na nim grać, ale on robi wrażenie nie tylko wielkością, nie tylko wyglądem, ale również tym. To jest chyba pierwszy tak oświetlony gamingowy laptop. Podświetlane przyciski, podświetlane głośniki, podświetlany touchpad, logo z tyłu. W zasadzie wszystko jest tutaj podświetlane. Mamy również dwa dyski talerzowe skonfigurowane w macierz RAID 1. Mamy tutaj, moi drodzy, dwie karty graficzne Nvidia połączone w SLI. Mamy tutaj podświetlany tył, klawiatura, przyciski multimedialne, jest pilot, ale o tym wszystkim już w szczegółach teraz. Ten potwór, bo tak śmiało można go określać, oczywiście w tym pozytywnym znaczeniu, to bazujący na procesorze Intel Core 2 Duo T7200 jednostka. Mamy tu aż 4 GB pamięci RAMu i nie przejęzyczyłem się, aż 4 GB. Jest to komputer, który no dobrze ma z dekadę pewnie na karku. Mamy tutaj dwie karty graficzne od Nvidia, jak wspomniałem, połączone w SLI. Dokładnie są to modele 8700M GT. I mamy tutaj, tak jak zresztą doskonale mam nadzieję widać, chociaż no to jest matryca również dość leciwa, więc jej kąty widzenia, jasność i tak dalej, no nie jest tak jak we współczesnych komputerach. Oryginalny Windows Vista. Taki system, z jakim ten komputer był sprzedawany. Oczywiście to jest tylko sucha specyfikacja techniczna, ale chciałbym Wam przybliżyć nieco bliżej ten komputer. Wszystko w zasadzie tutaj jest w pełni sprawne, jedyne czego nie mamy to niestety baterii. Oryginalna całkowicie martwa, a niestety nie udało nam się sprawnej, dobrej, działającej w jakichś rozsądnych pieniądzach baterii znaleźć, więc komputer niestety, ale cały czas musi być podłączony do zasilacza ponad 200-watowego. Swoją drogą niezłe bydle. Jest co dźwigać, chociaż jest to laptop, <laughs> zdecydowanie nie jest to przenośna stacja do grania. Zacznijmy od takich bajerów typowo podświetleniowych. Po pierwsze mamy podświetlaną klawiaturę.
Mamy podświetlane głośniki i to całkiem niezły jak na tamte czasy system audio. Mamy również system muzyczny z dedykowanymi przyciskami, również podświetlanymi. I tutaj mamy, no może nie RGB, ale przede wszystkim czerwone i niebieskie dominujące podświetlenie. Oczywiście to nadal jest nie wszystko, bo sam komputer posiada również wbudowany wyświetlacz funkcyjny. Mamy tutaj tak naprawdę informacje o godzinie, obciążeniu pamięci RAM i procesora. Jak dalej sobie przeskoczymy, to mamy również coś a la stoper z dedykowanymi przyciskami, wszystko w pełni sprawne, który albo nam liczy czas, albo odlicza czas. On ma takie tak naprawdę dwie funkcje. Po co to komu? <laughs> To nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Napiszcie w komentarzach. Mamy oczywiście również kamerę do rozmów. Mamy także tutaj pełny blok numeryczny, więc mimo że komputer swoje lata ma, wyposażony jest naprawdę nieźle. Jest stacja DVD, również oczywiście działająca. Mamy tutaj DVI, jak chodzi o wyjście wideo z takich bardziej współczesnych, no co zdecydowanie należy się pochwała, bo bez problemu możemy podłączyć go do większości w zasadzie współczesnych monitorów. Ale to nadal nie wszystko, bo jak sobie komputer obrócimy, to zobaczcie to wielkie podświetlane logo XPS. No wygląda komputer kozacko, robi niesamowite wrażenie i również daje sporo frajdy w grach. Ta wystawka tu jest nie bez przyczyny, no bo to jest w końcu test. I od razu uprzedzam, nie ma Frapsa, nie ma MSI Afterburnera, bo nie skupiałem się tutaj na FPS-ach. Ktoś, kto będzie używał ten komputer, nie będzie tutaj tak naprawdę liczył tych klatek, bo on będzie korzystał, nasz klient, z takich przyjemności jak granie Far Cry 1 i tutaj na wysokich ustawieniach gra idzie całkiem spoko, ale na najwyższych w rozdzielczości, która jest rozszerzoną rozdzielczością Full HD, bo to nie jest 1920 na 1080, to jest 1920 na 1200 pikseli i nie każda gra taką rozdzielczość jeszcze w tamtych czasach, czy z tamtych czasów obsługuje. Ale Far Cry idzie bez problemu, można sobie z przyjemnością pograć. Największym wyzwaniem z tych wszystkich gier, którym nie podołał komputer, to była Mafia. Mafia 2, która już jest na Steama i niestety, ale przy takich retro sprzętach, jeżeli mamy oryginalny system operacyjny, pojawiają się pewne ograniczenia w postaci na przykład niemożliwości zainstalowania Steama. Need for Speed Most Wanted, full ustawienia śmiga bez najmniejszego problemu. Podłączałem również pada, ten także działa, nie ma najmniejszego problemu. Colin McRae, 2005 rok. No tu muszę przyznać, że gra na najwyższych ustawieniach troszeczkę lagowała. Trzeba by nieco te ustawienia zmniejszyć, ale bez problemu dacie grało. I legenda Crysis. I to pierwszy Crysis. I tu muszę przyznać, że ta gra z tych działających, czyli nie wliczając Mafii, najwięcej problemów sprawiała właśnie XPS-owi M1730. Prawdopodobnie kwestie może optymalizacyjne tutaj wchodzą w grę, gdyż Crysis lepiej działał, kiedy rozłączyliśmy te karty, kiedy one nie działały w SLI. Wtedy ta gra była dużo płynniejsza, chociaż o tych najwyższych ustawieniach oczywiście mogliśmy zapomnieć, ale grać się dało i przede wszystkim nie było problemu na przykład ze wsparciem dla rozdzielczości. Oprócz tego mamy tutaj zainstalowane i graliśmy również w takie gry jak chociażby na przykład SWAT 4. Kiedyś kultowa strzelanka, bardziej taktyczna niż typowy shooter, gdzie się po prostu leci naprzód i pruje z AK, więc to bez problemu sobie gdzieś tam działało. No oczywiście te starsze gierki, Driver, gdzie jest Driver? Tu jest Driver, również kultowa produkcja, także chodzi. Jeżeli ktoś więc chce poczuć klimat tamtych lat, pograć na sprzęcie z tamtych lat, bardzo fajna propozycja i zdecydowanie jest to kultowy komputer. Nie zawaham się użyć tutaj porównania, że takie Porsche 911 są nowsze wersje. Linki do komputronika, do współczesnych komputerów znajdziecie w opisie tego filmu, a ten to typowy taki retro dinozaur. Kolejna kwestia, jak chodzi o ten komputer, która uderzyła nas w zasadzie od samego początku, to jest touchpad. Touchpad niewiele większy od dwóch 5 złotówek i niestety, ale powiem Wam szczerze, że za mały, zdecydowanie za mały, chociaż jego szybkość działania jest spoko, niestety precyzja nieco za mała i powiem szczerze, że moim zdaniem ten komputer jest używalny dopiero z myszką. Do klawiatury uwag nie mam, ona mimo upływu lat jest w pełni sprawna. Co więcej, to jest wersja z podświetleniem, bo nie wszystkie XPS M1730 wychodziły z podświetleniem, to też jest dość istotna kwestia. Jest jeszcze jeden bajer, który ten komputer posiada, swego czasu dość popularny w różnych modelach takich multimedialnych. Uwaga, uwaga! Pilot zdalnego sterowania. I pilot jest jak najbardziej również sprawny. Włożyłem tutaj nową bateryjkę, nie będę wyjmował, bo jeszcze wypadnie. To jest 2016, taka cienka. I on jest w pełni sprawny. Możemy sobie dźwięk podgłaśniać. Nie wiem, czy tutaj będzie akurat widoczny pasek. Nie, no bo to jest jednak Vista. Możemy sobie dźwięk wyciszać. Jak zrobię zooma, a właściwie żona przy montażu, to może będzie widać. Tu mam ikonę głośnika. Cyk. I widać. A jak nie, to zaraz jeszcze zrobię zbliżenie. Więc wszystkie funkcje w zasadzie tutaj w tym komputerze działają. Teraz będzie trochę bliżej, bo chcę Wam pokazać porty. Tu też jest bardzo imponujące wyposażenie. Zacznijmy. O, może tutaj od tego miejsca, niech się tylko aparat skupi.
Ok, powiedzmy, że w miarę jest. Jeszcze rozjaśnimy. Pierwsza rzecz to jest przełącznik. Jest to przełącznik, włącznik, wyłącznik, oczywiście Wi-Fi i Bluetooth. Również oczywiście działający. Mamy kolejna sprawa. O, proszę bardzo. O, dalej, skupiaj się. Osobno wyłącznik Wi-Fi. Możemy sobie również wyłączać. Dwa porty USB, oczywiście standard 2.0, bo 3.0 jeszcze wtedy nie było. Wejście zasilające, kolejny USB z tyłu, RJ45 do sieci, bardzo duża kratka wentylacyjna. Lecimy sobie przyciski multimedialne z podświetleniem. Do góry mamy przycisk Home oraz włącznik, wyłącznik komputera i te dedykowane klawisze od wyświetlacza. A z kolei tak jakby na lewej krawędzi komputera mamy, zwróćcie uwagę na to, wejście mikrofonowe, ale aż dwa wyjścia słuchawkowe. Czytnik kart, port 1394, coś czego teraz praktycznie nie uświadczymy, kolejne USB, no i oczywiście wyjścia wideo, DVI oraz jeszcze jedno starszego typu. Dell XPS M1730 to zdecydowanie nie jest współczesny komputer. Mamy tutaj typowego przedstawiciela wymarłego gatunku porządnych konstrukcji. Również jego naprawa nie należała do takich standardowych, bo tutaj cała budowa tego komputera jest bardzo modułowa. Porządny układ chłodzenia, gruby laminat. Mamy kartę graficzną w zasadzie podwójną, bo to są dwa rdzenie na jednym laminacie. Ciężko znaleźć współczesny komputer, który byłby tak solidnie wykonany jako komputer dla graczy. Jest tu bardzo dużo podświetlenia, co zdecydowanie osobom, które szukają takiego wyróżnika, przypadnie do gustu, no ale to nie jest komputer, który dzisiaj można kupić. Cena to jest ciekawa sprawa. Sprawdzaliśmy, on około kosztował, kiedy można go jeszcze było kupić, 13 tysięcy złotych. Nie mało i nie ma co się dziwić, przy uwzględnieniu wzrostu cen dzisiejszej inflacji, no 20 tysięcy to by było jak nic, pękłoby, biorąc pod uwagę, że mam tutaj bardzo mocny procesor i dwie karty graficzne. No grubo, grubo, zdecydowanie. Bardzo się cieszę, że udało nam się przywrócić ten komputer do życia. Nie jest to komputer, na którym można by moim zdaniem codziennie pykać. To już jest taki staruszek, którego ze spokojem, jak takiego staruszka właśnie bym potraktował, od czasu do czasu odpalić sobie coś, nie wiem, ze złotej kolekcji i popykać w jakąś ulubioną gierkę. Należy brać również pod uwagę pewne ograniczenia związane chociażby ze wsparciem systemu. Mogą zdarzać się witryny czy aplikacje, jak wcześniej wspomniane Steam, które nie będą w takiej konfiguracji chciały funkcjonować. Oczywiście dałoby się tutaj zainstalować nowszy system operacyjny, chociażby siódemkę, no bo dziesiątka to już tak raczej może być kiepskawo, tylko 4 giga RAMu.
I wtedy część tych, powiedzmy sobie, utrudnień gdzieś tam nam zejdzie, ale zależało nam na tym, żeby oddać ten komputer w takiej formie, jak on wyszedł ze sklepu. Stąd też zostały tu na przykład dyski talerzowe, a nie żaden jakiś nowy SSD. Moi drodzy, ja nie będę ukrywał. Jestem tak podjarany tym komputerem, możliwością, że miałem okazję w ogóle na nim pograć, że nie wiem, na ile składny mi wyjdzie ten film. Mam jednak nadzieję, że podobał Wam się, że zobaczyliście coś nietypowego, że zobaczyliście coś ciekawego i wrócicie. A jeżeli się podobało, to zostawcie kciuki w górę. Ja przypominam, że linki do komputronika, do współczesnych laptopów, które możecie nabyć i na nich pograć, znajdziecie w opisie tego filmu, a ja pewnie wrzucę Wam może jeszcze jakiś link ekstra właśnie od DS Computers, dla którego ten komputer naprawialiśmy. Ode mnie na tyle. Dziękuję serdecznie Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej, trzymajcie się.